A ja lecimy właśnie do Budapesztu, wystartowaliśmy z Częstochowy. E, przed nami dwie godziny lotu.
Lecimy w składzie czterech samolotów. Po naszej prawej stronie w roli prowadzącego załoga e, Zbigniew Chrząszcz, e, Janusz Darocha. Za nimi lekko z tyłu w samolocie Sierra Papa Romeo Brawo Brawo e, Osowscy, Michał Osowski, Kasia Osowska.
Altitude four thousand.
Za nimi z Kilo Whisky Whisky Jarek Sysio i Michał Wieczorek.
Lecieliśmy o godzinie szesnastej. Eee, planujemy tam dotrzeć na osiemnastą trzydzieści. Zameldujemy się w hotelu, odpoczynek i jutro rozpoczynamy trening. A czekaj, a tutaj nagram Katowice.
Tak, aktualnie mijamy lotnisko w Katowicach na wysokości trzech i pół tysiąca stóp.
Lot seven two three two for information Charlie approaching approximately
Lecimy z prędkością stu dwudziestu milionów kilometrów na godzinę. Przeliczając to na prędkość lotniczą, to jest... Lecimy z jakąś prędkością.
Dużą prędkością.
Lecimy sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę.
seven two three two Radar vectors, uh, lot seven two three two, turn left heading one.
Po wyjściu z P M A w punkcie Lupus z Q siedem cztery sześć dwa i z kursem sto siedemdziesiąt hamujemy. Q N H dziesięć szesnaście w rejonie Katowic. Po trawersie Strzelec Opolski kontakt z Poznaniem sto dwadzieścia sześć kropka trzy.
Q N H dziesięć szesnaście po trawersie Strzelec.
Przylecieliśmy, tak, wylądowaliśmy Dwie minuty temu jest godzina późna.
Kamil, która jest godzina?
Późna godzina.
Kamil, która jest godzina? Przylecieliśmy do Budapesztu o godzinie dwudziestej... dziewiętnasta już. dziewiętnasta.
Pierwsze wrażenia, pierwsze wrażenia jest strasznie gorąco.
Załadowani. Jest bardzo gorąco. Jest trzydzieści parę stopni, chyba trzydzieści pięć. Ogólnie tutaj jest już wyładowanie. Załoga Janusz Darocha i Zbigniew Chrząszcz przylecieli. I dalej idzie Michał Osowski z Kaśką Osowską, Michał Wieczorek, dwanaście samoloty trzeci. Jak się leciało?
Dobrze. Jak do linki.
Nie latamy więcej dzisiaj?
O Jezus Maria, błogosławiony.
A mówiłam, a i tak by zostało.
Bardzo fajny lot. Przez większość lotu ja leciałem, część Michał.
Michał trenował określenie tras, czy, czy, czy jak?
Radził sobie?
Ra radził sobie.
Radził sobie Michał Wieczorek?
Później grał, podbijał jakieś lądy na iPadzie.